To jest ściema. Czy cholesterol pokarmowy nam grozi? Nie. Jeżeli ktoś bardzo tłusto, to powiedzmy pochłania 300 do 500 mg cholesterolu z diety, ale przyswaja z tego 20-25%, czyli 75 do 100 parunastu miligramów. A w wątrobie wytwarzamy 3000 miligramów, niektórzy podobno nawet 5000 miligramów, czyli 3 do 5 gramów. Krótko mówiąc, 95-97% cholesterolu, który krąży, to jest cholesterol wytwarzany w organizmie, a nie ten pochodzący z diety. Czego zależy synteza w wątrobie? Tego, co jemy, bo im więcej cholesterolu zjemy z dietą, załóżmy te 500, z czego wchłaniamy 1/4, to wątroba mniej wytworzy. Jak mniej zjadamy, to więcej wytwarza. Jak już się Państwo zdążyliście zorientować, redukcja pokarmowej podaży cholesterolu, te 75 mg kontra 3000 mg, nie wpływa na profil lipidowy. To jest ściema. To jest ściema. Profil lipidowy zależy od stanów zapalnych i od tego, czy mamy właściwe proporcje kwasów omega 6 omega 3. A od tych kwasów zależy tempo metabolizowania cholesterolu endogennego wytwarzanego w organizmie. A przecież nasz mózg z czego się składa? 65% suchej masy to jest właśnie tłuszcz. Czy cholesterol jest wrogiem, czy sprzymierzeńcem? No więc jak może być naszym wrogiem? Jest niezbędny do syntezy witaminy D3 w skórze pod wpływem promieniowania UVB. Niezbędny do syntezy hormonów stresu i hormonów szczęścia, czyli serotoniny. Bez cholesterolu nie wytwarzalibyśmy kwasów żółciowych, a bez tego z trawieniem byłoby kiepsko. I hormony płciowe. Uwaga, w okresie menopauzy czy andropauzy przestajemy wytwarzać hormony płciowe i cholesterol automatycznie mniej więcej o 100 rośnie w górę. No i właśnie ten cholesterol nam postanowili zbijać, no bo to jest biznes. Nie wiem, czy na jakimkolwiek innym leku zarabia farmacja więcej niż na statynach. Wiem natomiast, że każdemu przy każdej okazji statyny są wciskane, więc ja już, żeby nie wkurzać lekarzy, biorę receptę. Teraz zresztą jest elektroniczna, to w ogóle nie wypisuję i nie ma problemu. Bo statyny bardziej szkodzą niż pomagają.